Panie Ferdku, pan, pan się ciągle pytasz po co i po co. A pan za głęboko kopiesz. Patrz pan na tę dżownicę, co ziemię kopie. Ona się pyta pana po co, kopie i chuj.
Panie, bo ona się nie pyta, bo ona mówi nie umie.
Panie, aż się pan zaciął jak ta dupa szkłem i ciągle pan swoje pie...
Bo panie, pan unikasz podstawowej odpowiedzi, no.
Panie, to idź się pan zapytaj tych profesorków zasranych, co państwowe pieniądze biorą w państwowych uczelniach. Dobrze?
Dzisiejszy wykład chciałbym zakończyć słowami wybitnego filozofa rumuńskiego Emila Ciorana. Pesymista to człowiek, który każdego dnia musi wynajdować sobie coraz to inne racje istnienia. Ergo jest on ofiarą sensu życia. Dziękuję bardzo. A, i indeksy proszę złożyć w dziekanacie u pani Maryli.
Panie profesorze,
Nie, tak?
bo, bo ja mam jedno py- pytanie.
E, pan jest moim studentem z mojej grupy?
Nie, wie pan co, ja, ja to se tak prywatnie studiuję.
A, rozumiem. No słucham, proszę. Co to za pytanie?
Po co?
No cóż, proszę pana. To jest fundamentalne pytanie nurtujące ludzkość od zarania dziejów. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, powstał nie jeden system filozoficzny.
Ale panie profesorze, ja bym chciał wiedzieć, co pan na ten temat myśli.
Proszę pana, żeby panu sensownie odpowiedzieć, musiałbym mówić bez przerwy, powiedzmy do środy. Ale niestety nie mam na to czasu. Wybacz.
Ale przepraszam, panie profesorze, ale tak w dwóch słowach. Po co to wszystko?
Szczerze?
Szczerze.
Po gówno. Wybaczy pan, ale muszę pana opuścić, bo mam dzisiaj jeszcze jedno zaliczenie. Proszę bardzo. Proszę, proszę.
W tej sytuacji nie pozostaje mi nic innego, jak skonstatować, że ja, mimo że nie chcę, ale muszę się napić.